Witam w ostatnim dniu, który jest poświęcony gwiezdnowojennemu kalendarzowi adwentowemu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Otworzyłem już okienko pod numerem dwadzieścia cztery. To są części, z których zbudujemy ostatni model z kalendarza.
Tak oto, <clears throat> tak oto udało nam się zbudować ostatni model statku. Co to jest za pojazd, powiem, jak będzie podsumowanie. A podsumowanie już niedługo. To są wszystkie modele, które przez te dwadzieścia cztery dni wspólnie na filmach budowaliśmy. Teraz w podsumowaniu pokażę po kolei, jakie modele występowały w kalendarzu. W pierwszym dniu mieliśmy X-Winga, potem była księżniczka Leia, potem myśliwiec T I E, dnia czwartego super droid bojowy, piątego dnia maszyna krocząca A T A T, szóstego Y-Wing, Siódmego dnia był pojemnik na zestaw, który można kojarzyć z gier Lego. Barka Jabby dnia ósmego. Dziewiąty dzień Sokół Millennium. Dziesiąty Ahsoka Tano. Jedenasty dzień Venator. Krążownik, przepraszam, wahadłowiec Imperium dnia dwunastego. Trzynasty dzień to jest wahadłowiec T sześć. Dnia czternastego myśliwiec Mandalorian. Dzień piętnasty żołnierz klon z pięćset pierwszego Legionu. Szesnasty dzień myśliwiec Duch. Siedemnasty Luke Skywalker. Osiemnasty dzień U-Wing. Dalej pod dziewiętnastką jest myśliwiec Mistrza Jody. Numer dwudziesty to pretoriański gwardzista. Jedenastka, przepraszam, dwudziestka jedynka to jest zamek Vadera z Mustafar. Dwudziestka dwójka jest to statek Razor Crest. Dwudziestego trzeciego dnia, czyli wczoraj, śmigacz Luke'a Skywalkera z Tatooine. A to, co dzisiaj zbudowaliśmy, to jest Crimson Firehawk. Statek, który pierwszy raz widziałem dzisiaj. Nigdy wcześniej się z nim nie spotkałem. A to jest całościowe spojrzenie na wszystkie modele. Z okazji dzisiejszej Wigilii Bożego Narodzenia oraz tego, że zbliża się nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, chciałem podziękować wszystkim subskrybentom, wszystkim widzom za obejrzenie całej serii z kalendarzem oraz za śledzenie mojego kanału. Obiecuję, że w przyszłym roku pokażę równie dużo ciekawej i wartościowej treści.
Być może niezwiązanej tylko z ogrodem. Tak jak teraz w tym roku w grudniu postanowiłem pokazać chociażby serię Lego, której nigdy wcześniej nie, nie nagrywałem. Na moim starym, poprzednim kanale zdarzyło mi się budować czołg Pantera, a dokładniej Pudla z Powstania Warszawskiego, ale to była firma Cobi. Cieszę się, że mogłem, nagrywając ten zestaw z kalendarzem, powrócić do tego pomysłu, żeby nagrywać budowanie zestawów. Nie wiem, czy to się jeszcze zdarzy w przyszłości, ale na pewno będzie ciekawie. Więc teraz dziękuję jeszcze raz i zachęcam do dalszego obserwowania mojego kanału. Do zobaczenia.